Cześć, ja jestem Daniel, a wy oglądacie kanał RRmoto. Właśnie odpalamy format R R News, gdzie będziemy opowiadali o tym, co nowego dzieje się wśród motocykli, odzieży motocyklowej i imprez naszej branży. Zaczniemy od motocykli sportowych, bo okazuje się, że motocykle sportowe wracają do Europy. Tak, dwa lata po tym, jak Yamaha stwierdziła, że wycofa przynajmniej ten homologowany model R sześć i zostawi tylko ten torowy, to Honda i Kawasaki stwierdziły, dobra, nie ma naszego największego konkurenta, to my sobie wrócimy na rynek. I dokładnie tak zrobili. Najpierw wróciło Kawasaki z modelem Z X sześć R, ale trzeba powiedzieć, że w wersji sześć trzy sześć, czyli tej większej i mocniejszej pojemności. A teraz usłyszeliśmy również, że wraca Honda ze swoim modelem C B R sześćset R R. I Kawasaki już możecie zobaczyć w salonie, wybrać się na jazdę testową i go kupić, a Honda będzie tuż na dniach dostępna. Co wiemy o Hondzie? Model C B R sześćset R R upodobnił się do Fireblade, jeżeli chodzi o malowanie, przednie LEDowe lampy, a także mikroskrzydełka, które wyrosły na bokach naszych owiewek. Jeżeli chodzi o moc, cztery cylindry w Hondzie generują sto dwadzieścia jeden koni mechanicznych, sześćdziesiąt trzy niutonometry i sto dziewięćdziesiąt trzy kilogramy wagi gotowego motocykla do jazdy. Jeżeli chodzi o pakiety elektroniki, te w Hondzie są zaawansowane, ponieważ mówimy o sześcioosiowym I M U, pięć trybów mocy, trzy tryby hamowania silnikiem, dziewięć poziomów kontroli trakcji, a także A B S z funkcją hamowania w zakrętach. Więc tego wszystkiego jest sporo. Dodajmy do tego jeszcze sprzęgło antyhoppingowe i elektroniczny amortyzator skrętu. Nie ma nic na temat quickshiftera, więc znając życie, będzie on w opcji dodatkowej. Jeżeli chodzi o ceny, te jeszcze nie są oficjalne podane, natomiast udało mi się dotrzeć do dosyć pewnych informacji, że czarna wersja powinna kosztować w okolicach pięćdziesięciu trzech tysięcy złotych, a wersja w malowaniu wyścigowym będzie zwyczajnie droższa. Jeżeli to okaże się prawdą, to okazuje się, że Honda jest sporo taniej wyceniona niż Kawasaki, który już jest obecny na rynku i w zasadzie podobnie będzie kosztowało, co kiedyś kosztowała R sześć, której już nie ma, więc nawet jak R sześć wróci, to na pewno nie będzie równie tania, tylko będzie musiała być trochę droższa, więc Honda znowu może zagarnąć sporo rynku dla siebie. Jeżeli chodzi o Kawasaki i model sześć trzy sześć, to mamy większą moc, bo wraz z doładowaniem dynamicznym, czyli tak zwany RAM R, mamy sto dwadzieścia dziewięć koni mechanicznych, sześćdziesiąt dziewięć niutonometrów, ale motocykl też jest cięższy niż Honda, ponieważ waży sto dziewięćdziesiąt osiem kilogramów. Pakiet elektroniki, tutaj już w standardzie mamy K Q S, czyli Quick Shifter góra-dół. Mamy kontrolę trakcji, różne mapy silnika oraz precyzyjny sportowy A B S z osobnym systemem. Tutaj Kawasaki podkreśla, że to jest osobny system i to jest bardzo precyzyjny sportowy A B S. Nie wiem, jeszcze nie jeździłem, chętnie się dowiem, jak to działa.
Do tego mamy również antyhopping i co najważniejsze, dla każdego kupującego ten motocykl mamy również kontrolkę eko. Żebyśmy wiedzieli, że naszym supersportem jedziemy powoli i pali mało. Prawda, jakie to jest potrzebne? Nie? Jakby, no, to... I w tym momencie cała ta różnica finansowa, ponieważ Kawa kosztuje w okolicach sześćdziesięciu tysięcy złotych, przestaje mieć znaczenie, bo mamy kontrolkę eko. Ja bym w to szedł. I teraz zapytacie się, no dobra, mamy Hondę, mamy Kawasaki, ale co z Triumfem? Przecież Triumph ożywił swoją Daytonę. Tak i nie, ponieważ nie jest to taka Daytona jak kiedyś i nie gra ona w klasie supersportów, a gra w klasie takiej jak Honda C B R sześćset pięćdziesiąt R, czy chociażby Aprilia R S sześćset sześćdziesiąt, czy Suzuki G S X osiem R. Tak, czyli w tej klasie semisport. Motocykli, które wyglądają jak motocykle sportowe, ale są przyjemne do jazdy codziennej i tak naprawdę z torowymi potworami nie mają nic wspólnego. Jeżeli chodzi o Triumpha, to można by powiedzieć, że Daytona sześćset sześćdziesiąt to jest taki Trident w owiewkach, ale na szczęście nie, ponieważ dostał inną pozycję, dużo lepsze hamulce i ponoć lepsze zawieszenie i całościowo ten motocykl znacznie lepiej trzyma się na zakrętach. Tak mówi marketing, ja jeszcze tego nie weryfikowałem. Natomiast mogę Wam powiedzieć, że ma dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych, czyli jest sporo mocniejszy niż Trident. I uwaga, waży na mokro, czyli gotowy do jazdy dwieście jeden kilogramów, cena czterdzieści cztery tysiące złotych. I teraz porównajmy sobie od razu to z konkurencją, bo kto nam zabroni, przynajmniej tak tabelowo. Jeżeli chodzi o Suzuki G S X osiem R, jest o dziesięć koni mechanicznych słabszy, ale ma więcej momentu obrotowego, więc mogą jechać bardzo podobnie. Natomiast jest cztery kilogramy cięższy i kosztuje tysiąc złotych więcej niż Triumph. Z kolei Honda C B R sześćset pięćdziesiąt R jest o zero przecinek trzy konia mechanicznego mocniejsza niż Daytona, ale o siedem kilogramów cięższa, więc w rezultacie może jechać trochę wolniej. Jest za to o pięćset złotych tańsza, chyba że wybierzemy tegoroczną nowość z e-klaczem, który będzie cięższy, bo to jest takie elektroniczne, e, sprzęgło, będzie cięższy i droższy o około dwa tysiące złotych. Więc o tym warto pamiętać. Jeżeli chodzi o Aprilia R S sześćset sześćdziesiąt, to ta z kolei jest o tysiąc złotych droższa, ale ma pięć koni mechanicznych więcej, ma dużo bardziej sportową elektronikę i mówimy tutaj także o masie własnej na poziomie stu osiemdziesięciu trzech kilogramów. Jest to masa gotowa do jazdy, czyli jest aż osiemnaście kilogramów lżejsza od Triumpha, a Triumph jest lżejszy od wszystkich innych motocykli, o których mówiliśmy, więc R S K od Aprilii wciąż jest królem tej klasy i jest kompletnie niezagrożona. Powiedzmy sobie też troszkę o plotkach, ponieważ plotki głoszą, że już niedługo, bo w przyszłym roku na rynek może wrócić jedna z legend. Mówimy o Suzuki D R Z. Japońskie plotki donoszą, że ma pojawić się model D R Z cztery S, czyli właśnie następca słynnej D R Z, słynnej, bo ja nią jeździłem, więc musi być słynna. Ale tak prawdę mówiąc przyjęła się po prostu świetnie na całym świecie, ja też ją uwielbiałem.
Plotki mówią o tym, że ma on pojawić się w przyszłym roku i stanowić konkurencję dla dobrze przyjętej C R F trzysta od Hondy. Natomiast jeżeli chodzi o silnik, to ma być on mocniejszy niż C R F trzysta od Hondy. I Suzuki chce to ponoć zrobić w taki sposób, że po prostu zwyczajnie chamsko przekroi silnik od V-Stroma i z połowy tego silnika zrobi jednocylindrówkę w okolicach trzystu osiemdziesięciu centymetrów sześciennych, co ma przekładać się na moc przynajmniej na poziomie czterdziestu koni mechanicznych i całość to upchnąć właśnie w taką nowoczesną D R Z, która dodatkowo dostanie pakiet oświetlenia L E D oraz podstawową elektronikę. I tym wszystkim, czyli większą mocą i lepszym wyposażeniem, Suzuki chce wygrać z Hondą. Oczywiście ten motocykl też będzie droższy, na dzień dobry musi być droższy, ale faktycznie może być ciekawszy. Chociaż ja nie wiem, czy elektronika w tym wypadku będzie nam jakoś specjalnie potrzebna. Ja bym od tego jak najbardziej uciekał, a poszedł na przykład w lepsze zawieszenie. Ale znamy Suzuki i wiemy, że oni robią świetne silniki, ale dają kiepskie zawieszenie standardowe, więc nie ma się co czarować, tak na pewno nie będzie. Zresztą to jest taka gruba plota, ale od Young Machine japońskiego, więc jest duże prawdopodobieństwo, że tak się wydarzy. A co w takim razie słychać u nas w R R Moto? Otóż kupiliśmy Jawę T S trzysta pięćdziesiąt, która będzie pojawiała się na piknikach R R Moto. I to nie jest tak, że tylko będzie można na nią popatrzeć, tylko są grube plany, że będzie można na niej normalnie pojeździć. Jeżeli nie padnie, bo jej awaryjność jest wręcz legendarna, więc spieszcie się, ponieważ, e, pierwsi będą tymi, którzy się na niej przejadą. Motocykl będzie i w Toruniu, i w Warszawie, i być może na jeszcze innych eventach. Oprócz tego ja jadę kupić Versysa tysiąc, ponieważ to właśnie Versys tysiąc wygrał, e, nasz konkurs na wybór motocykla turystycznego dla mnie, więc teraz właśnie jestem mocno zaangażowany w poszukiwania i wybieram się właśnie, żeby kupić Versysa tysiąc. Czy dobrze, czy nie, to się okaże, e, w najbliższych miesiącach i filmach, które powstaną przy okazji tego wszystkiego. Oprócz tego do sklepów dojeżdżają cały czas nowości różnych marek. Mówimy tutaj na przykład o Rebelhornie, który swojego nowego range'a już wprowadził na rynek i można go przymierzać, już wiele osób go kupiło. Albo na przykład o Shimie, która wprowadziła takie rzeczy jak S T X dwa zero, które widzicie, że już mam okazję przymierzyć, sprawdzić i niedługo film o tych rękawicach też będzie. I żeby zostać w temacie, to są rękawice typu semi-sport, czyli takie na przykład pasujące do Daytony, o której przed chwilą mówiliśmy, ale co dużo bardziej mnie zainteresowało, wprowadzili również but, sportowy but do tysiaka. I tak się składa, że też już go mam przy sobie i już mam okazję go sprawdzać. Jest to model V R X trzy i co najważniejsze w tym wszystkim bucie, bo tu można opowiadać, że mamy specjalną podeszwę, że mamy, e, perforację, tak, że mamy atopa, ale dla mnie w tym wszystkim najważniejsze jest to, że w końcu jest regulacja u góry. Więc jeżeli mamy większą łydkę, założymy kombinezon, zrobi się tutaj powiedzmy ciaśniej, to i tak jesteśmy w stanie tego buta używać, a nie tak jak było do tej pory w butach dowolnej polskiej marki albo chociażby R S T, tych za siedem osiem stówek, gdzie jak założysz kombinezon, to but już ciężko zapiąć. On po prostu się tutaj rozpinał, było za mało miejsca. Wiele osób zna ten problem i fajnie, że w końcu udało się go rozwiązać i to w bucie do tysiaka, bo gdybyśmy chcieli wejść w wyższą markę, czyli Alpine albo na przykład C D, tak jak w moim przypadku, no to to już były wydatki na poziomie tysiąc osiemset do dwa tysiące złotych, a tu mówimy o bucie za tysiaczka. Wróżę tutaj duży sukces. Zobaczymy, jak się to przyjmie na rynku. Ja już zaczynam swoje testy. Jeżeli chodzi o odzież motocyklową, to już w najbliższym czasie będziemy nagrywali z tym materiały i to takie bardzo fajne, bo będziemy sobie po prostu porównywali różne marki, co mają fajnego, co nam się podoba i czego można się spodziewać. Tego jeszcze nie było na polskim YouTube, więc mam nadzieję, że te materiały Wam się również spodobają. Dajcie nam znać, jak taki format Wam się podoba, czy mamy go kontynuować, powinien się pojawiać raz w miesiącu i chciałbym do niego też dodawać jakieś smaczki ze świata samochodów, bo większość z Was ogląda również kanały typowo samochodowe i jest to miejsce właśnie, żeby niektóre rzeczy połączyć, bo motoryzacja po prostu ekscytuje nas wszystkich. Dajcie znać w komentarzach i widzimy się już w przyszłym tygodniu w kolejnych filmach.